Kilka dni temu został podany do publicznej wiadomości kalendarz rozgrywek Speedway Ekstraligi, pierwszej i drugiej ligi polskich rozgrywek. Już od tego momentu wszyscy zaczynają analizować i patrzą, gdzie ich drużyny startują, z kim mogą wygrać, z kim mogą przegrać, ile punktów będą miały poszczególne zespoły po kilku kolejkach. Już wszyscy planują pierwsze wyjazdy, już wszyscy rezerwują pierwsze terminy. Widać wyraźnie po tym kalendarzu, że jest on chyba po raz pierwszy tak dosyć mocno w sposób przemyślany zrobiony i dobrze, bo brakowało często w ostatnich latach takiej precyzji i logiki w dopasowywaniu poszczególnych terminów. Po pierwsze wzięto pod uwagę okres letni i zawsze w każdym sezonie znajdują się takie momenty, gdzie trzeba chyba spowolnić rozgrywki. Takim okresem było Euro 2012 i pamiętam takie zakulisowe rozmowy o tym, że powinno się w tym czasie tak naprawdę zawiesić rozgrywki żużlowe, bo nikt nie będzie tym zainteresowany. I tak faktycznie było. Nie zrobiono tego, a na stadionach frekwencja była bardzo nisko. Były duże imprezy w tym czasie, było Euro 2012, były Igrzyska Olimpijskie w Londynie i w tym czasie było widać duży spadek frekwencji na stadionach żużlowych. Teraz w okresie letnim po prostu zrezygnowano z rozgrywania spotkań ligowych. Są tam tylko w lipcu terminy rezerwowe, ale miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli z nich korzystać i aura będzie łaskawa, tak jak zazwyczaj w ostatnich latach. Mimo trudnych początków żużel nie mógł narzekać na pogodę, więc patrząc z perspektywy każdej strony, wydaje mi się, że jest to dobre rozwiązanie, ten lipiec wolny. Z perspektywy zawodników, na pewno zawodnicy, mając bardzo dużą intensywność, nie mają czasu na nic. Na odpoczynek po pierwsze, po drugie ci zawodnicy, którzy wchodzą w sezon słabo, nie mają czasu na jakiekolwiek zmiany, jeśli chodzi o swoje przygotowania, a przede wszystkim kwestie sprzętowe. Nie ma czasu na zakup nowych silników, nie ma czasu na porządne remonty tych silników. Więc taki okres w lipcu na pewno zawodnikom się przyda do tego, żeby pewne rzeczy zmienić, pewne rzeczy zrewitalizować, zakupić się w pewne części a przede wszystkim dokonać wielu zmian właśnie sprzętowych. I to będzie dobry okres dla zawodników, którzy będą chcieli też odetchnąć po takim intensywnym początku. Ale też to nie znaczy, że ci zawodnicy, którzy nie lubią mieć dłuższych przerw, bo są i też tacy, którzy muszą być w tym rytmie zawodów, muszą startować co 2-3 dni. Myślę, że będą mogli, bo w tym czasie będziemy mogli poświęcić się innym turniejom indywidualnym, innym turniejom towarzyskim, więc to też będzie korzyść dla właśnie tych wszystkich zawodów, bo w momencie, kiedy jest duża intensywność, wielu zawodników po prostu rezygnuje ze startów, czy nie jest zainteresowana startami właśnie w turniejach towarzyskich, czy w innego rodzaju rozgrywkach. Sam kalendarz Speedway Ekstraligi wygląda bardzo imponująco. Jeśli popatrzy się na poszczególne mecze w pierwszych rundach, strasznie ciężko jest wskazać faworytów. Każdy chciałby być w jak najlepszej sytuacji na początku. Ten początek zawsze ustawia praktycznie cały sezon. Wchodzi się w sezon w dobrej atmosferze albo wręcz przeciwnie. Zaczynają się nerwowe ruchy, zwolnienia trenerów, zaczyna się niepotrzebna presja, więc ten początek będzie niewątpliwie jak zawsze najważniejszy. I patrząc na rozkład poszczególnych meczów, poszczególnych drużyn, tych najlepszych przede wszystkim, zauważyłem, że mistrz Polski Falubaz Zielona Góra nie ma łatwych pierwszych spotkań. Owszem, pierwszy mecz na własnym torze przeciwko Unii Tarnów. Wydaje się, że tutaj Zielonogórzanie będą faworytem, ale później wyjazd do Częstochowy bardzo trudny, a przede wszystkim trzeci mecz, trzecia kolejka, mecz na własnym torze przeciwko Unibaxowi Toruń. Torunianie, jak wiemy, potrzebujący bardzo punktów, więc będą chcieli wygrać wszystkie mecze na początku. Jest to bardzo realne. Zazwyczaj na torze w Zielonej Górze, jak już zjawiają się i wyjeżdżają na tor, to spisują się bardzo dobrze, więc może to być pojedynek rozstrzygnięty na korzyść Unibaxu. No i czwarty mecz Falubazu, czwarta runda, mecz w Lesznie. W Lesznie, które będzie bardzo mocne, wydaje się, z Niki Pedersenem na czele, więc może tak się okazać, że Zielonogórzanie po czterech kolejkach będą mieli jedną wygraną, ale może też się okazać, że będą mieli tych wygranych cztery, ale na pewno nie będzie to łatwy początek dla zielonogórskiej ekipy, dla mistrzów Polski, którzy pod taką jeszcze większą presją, wielkimi oczekiwaniami będą podchodzili do tego sezonu. Wspomniany Unibax, myślę, że tutaj każdy poświęca wiele czasu na analizę, gdzie i w którym momencie Unibax może przegrać tak naprawdę, bo jest to, wiadomo, drużyna doskonała. Jest to Dream Team i bardzo dobrze myślę, że spotkania tego zespołu będą przyciągały tłumy na stadiony. I początek i kalendarz dla Unibaxu jest dosyć korzystnie moim zdaniem zbudowany. Na rozgrzewkę dla tego zespołu wyjazd do Gdańska. Myślę, że to jest też dobry moment dla gdańskich kibiców, żeby zobaczyć tą drużynę. I też może jedyna szansa dla gdańszczan, żeby w jakikolwiek sposób zaskoczyć tak świetny zespół jak Unibax, to właśnie jest początek sezonu. Pierwszy mecz, różne nawierzchnie, różne warunki pogodowe, w różnej formie są też zawodnicy, również ci najlepsi, więc to jest dobry czas chyba dla gdańszczan, żeby spróbować w ogóle powalczyć ze świetnym zespołem z Torunia, ale wydaje mi się, że tutaj sensacji jakiejś nie powinniśmy oglądać, więc Unibax dwa pierwsze mecze, myślę rozgrzewkowe, właśnie w Gdańsku i na własnym torze przeciwko Sparcie Wrocław. Później już będzie trochę trudniej temu zespołowi, ale wydaje się, patrząc na pierwszych kilka spotkań Unibaxu, że dosyć szybko powinni odrobić te 8 punktów i zbliżyć się do zerowej zdobyczy, a później gonić swoich rywali. Myślę, że patrząc na rozkład meczów, jest to dobry układ dla Unibaxu i oczywiście nie uważam, że oni wszystkie mecze wygrają. Myślę, że mecze wyjazdowe niektóre będą bardzo ciężkie dla tego zespołu, choćby w Gorzowie, w Zielonej Górze, w Tarnowie, w Częstochowie czy w Lesznie. Każde z tych spotkań będzie na pewno niełatwe dla Dream Teamu z Torunia, ale myślę, że to będą te pojedynki, które będą najbardziej emocjonujące, bardzo ostre, zawsze z podtekstami i zawsze Unibax, zwłaszcza na początku, będzie gonił, więc zawodnicy w Toruniu będą jeździli na 120% do momentu, aż nie poczują się pewnie, a to nastąpi pewnie w momencie dosyć późnym sezonu, bo -8 to jest naprawdę duża strata i będą musieli długo, długo starać się, aby dogonić. W związku z tym, że mamy 8 zespołów w Ekstralidze, myślę, że tutaj tolerancja błędu jest bardzo minimalna i nikt nie może sobie pozwolić na pewną serię błędów i przegranych. Każde zwycięstwo na własnym torze, czy tym bardziej w meczach wyjazdowych, będzie bardzo dużym plusem dla poszczególnych drużyn. I patrząc na pary poszczególnych rund, poszczególnych kolejek w lidze, wskazać faworytów będzie niewątpliwie piekielnie trudno. Poza Gdańskiem, który wydaje się zespołem trochę słabszym niż cała reszta, Inne zestawy par po prostu są nie do wskazania, jeśli chodzi o faworyta, więc tym bardziej przy trochę mniejszej ilości meczów. Tutaj na błędy nikt nie będzie mógł sobie pozwolić, bo to będzie od razu mogło skończyć się tym, że poszczególne drużyny wypadają z pierwszej czwórki, a tych kandydatów do pierwszej czwórki jest moim zdaniem 7 i każdego stać na to, żeby w tej pierwszej czwórce się znaleźć.